Do niedawna wydawało mi się, że najpiękniejsze schody znajdują się na Placu Hiszpańskim w Rzymie. Do niedawna, ponieważ kiedy poznałem projekt gliwickiej pracowni KWADRAT, zmieniłem zdanie. Widzimy się w Rosówku, w siedzibie DGS Diagnostics. Zapraszam na krótki spacer.
Jesteśmy liderem w branży diagnostyki słuchu i zaburzeń równowagi. W naszym projekcie fascynujące jest to, że z każdej części budynku tak naprawdę mamy wgląd na poszczególne obszary. Tutaj w tym miejscu widzimy produkcję oraz serwis i te obszary przenikają się również z obszarem magazynu oraz funkcjami wspierającymi, czyli naszą administracją. Szukaliśmy produktów w określonej estetyce, trwałych i ponadczasowych. W bardzo sprawny sposób przeszliśmy przez wszystkie etapy projektu. Od momentu testowania pierwszych modeli mebli po wybór i instalację ostatecznych rozwiązań, które bardzo fajnie wpisały się w nasze wcześniejsze wyobrażenia. Nasza współpraca z firmą Cobu Design nad tym projektem trwała około roku. Zależało nam na tym, żeby odzwierciedlić wizję, jaką wypracowaliśmy wspólnie z architektem biura KWADRAT. I jak dzisiaj patrzę na efekt końcowy i na wcześniejsze wizualizacje, to myślę, że ten cel osiągnęliśmy. Zespół Cobu w bardzo profesjonalny sposób tłumaczył język architekta na język produktów, a to, co szczególnie zwracało naszą uwagę, to ogromne zaangażowanie, duża dostępność na co dzień, mimo sporej odległości między Szczecinem i Katowicami i taka autentyczna chęć zrozumienia naszych potrzeb. I to było chyba najfajniejsze w naszej współpracy.